Prognoza pogody. Temperatura spadnie o około informacja, bo cały czas utrzymywać będzie się na pogodna, początkowo jeszcze tylko w okolicach Kołobrzegu i Koszalina może lekko popadać, ale to też zaniknie. Wiatr słaby. A o tym, co w dzień i w dniach kolejnych zaraz po kronice, proszę nas nie zapomnieć.
Gminy Kobylanka oraz dyrektor zespołu szkół nr 1 w Stargardzie Szczecińskim zapraszają na 11. Ogólnopolski Festiwal Młodych Talentów i Piosenki Ekologicznej. 15 czerwca, godzina 18. Amfiteatr w Morzyczynie, Gwiazdy Wieczoru, Marcin Daniec oraz Afromental. Jedyny taki festiwal na
Pomożemy Państwu w
Mamy nowoczesny sprzęt i laboratorium.
Zadbamy o Państwa uśmiech.
Mediku, słucham.
Nie prześpij rabatów. Kup Polifoskę taniej. Tylko do końca lipca dodatkowe rabaty na polifoski we wszystkich punktach sprzedaży zakładów chemicznych Police S.A.
O 8.
Upały i gwałtowne burze. Jak przetrwać pogodową karuzelę?